Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku wystąpi nasz motylek, nasz kwiatuszek, czyli Paola! <laughs>
Śmieszna historia z Paolą i z czym mi się kojarzy, to na pewno Paola na maksa kocha zwierzęta. W ten sposób, że była taka historia, że wpadła do niej do mieszkania pszczoła. No i ona oczywiście uważała, że ta pszczoła ginie i umiera, więc ona musi ją nakarmić. Zabrała ją, nakarmiła tam miodem, wodą z cukrem czy czymś i położyła na parapecie, tylko nie przemyślała sprawy, że ona ma dwa koty w mieszkaniu, więc któryś z kotów może połknąć tą pszczołę. I jak jej to rzuciłam, to znowu była histeria, co będzie z pszczołą, co będzie z osą, co będzie z osą, co będzie z pszczołą. No i kolejna rzecz, którą Paola kocha, to jedzenie. Więc nieraz Paola próbowała być wegetarianką z miłości do zwierząt, no ale też kocha jeść, więc to jest takie sprzeczne.
Kilka słów o Paoli. Jak mam być szczera, nasz początek nie był kolorowy, ale bardzo się cieszę, że to się zmieniło. I ostatnio nawet jej powiedziałam, że bardzo mnie to cieszy, że ona jest tutaj z nami w Warszawie, więc y, mamy powiedzmy taki glow up naszej relacji. <laughs> um, to Paola nauczyła mnie kilku takich fajnych trików, jeżeli chodzi o włosy, więc to również jej zawdzięczam, że moje loki są bardziej lokowe niżeli jakieś takie chaotyczne, e, więc na pewno wielkie podziękowania dla niej za to. No jest bardzo pracowita, jest świetną mamą, jest... Y, ma fajne poczucie humoru, takie z jajem bym powiedziała, więc bardzo w, w takim moim stylu. No i co? No i tyle. No.
Jeździ na kooperatywę i przywozi pyszne pomidory albo na przykład takie swojskie pyszne rzeczy.
O właśnie, o właśnie, o właśnie, jest super. No to jest mega.
No.
No i kocha zwierzęta, my też kochamy zwierzęta, więc w ogóle sztos. No w każdym razie nie, jest super. Bardzo się cieszymy, że Paola jest w Warszawie, nie oddamy, nie?
No, też bym nie prosiła.
Nie oddamy. <laughs>
Paola to taki kolorowy ptaszek w naszym teamie. Kojarzy mi się z czapkami i szalikami. Uuu. Są takie mięciutkie, kolorowe i takie pasujące do wszystkiego. Mhm. Magdalena!
Co?
Z jakim produktem ci się kojarzy Paola?
No to niezmiennie powiem, że sukienką Mimi, która kiedyś była taka kolorowa, postaram się ją zaraz znaleźć.
Okej, a dlaczego akurat taka kolorowa?
Bo jest kolorowa. Gwiazda dzisiejszego odcinka, czyli Paola, kojarzy mi się z sukienką Mimi. Odkopałam zdjęcia, jak ta sukienka wygląda, no ty mi się z Mimi kojarzysz.
A,
Gdybym miała opisać cię jednym wasalowym ubraniem.
Ja chcę Mimi! Powiedzcie Patrycji, że Mimi musi wrócić.
O, tu jest moja feedbackowa.
Dla mnie. Dla, ona spełni to dla mnie, prawda?
Próbowałam znaleźć twoje zdjęcie w Mimi. Miałaś kiedyś na profilu i nie ma.
No.
Chyba je ukryłaś.
Niemożliwe. Ja nie umiem robić takich rzeczy.
Nie wyglądasz dzisiaj, Paola.
Bardzo dziękuję. Pokaż, jakie masz buty. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić moich ulubieńców i powiem szczerze, że nie jest to łatwe. I tak jak większość rzeczy robię zawsze z marszu, bo nie mam czasu na to, żeby <laughs> robić poprawki. Tak tutaj naprawdę chciałam się przygotować, więc zaczęłam sobie te rzeczy rozpisywać już w poniedziałek, jak się dowiedziałam, że w tym tygodniu to będzie moja kolej, bo naprawdę znaleźć kilku ulubieńców w mojej szafie to nie lada wyzwanie. Ja jestem fanką wasalową tak naprawdę od kiedy ta marka powstała, czyli od swojej pierwszej miętowej bluzy i pierwszych spodni. I szczerze powiedziawszy, nie chciałabym liczyć, ile mam ubrań w domu wasalowych, bo myślę, że, że mogłoby to być niezrozumiałe dla wielu osób. Jak Magdalena naliczyła, że ma ile? dwieście, dwieście osiem?
Osiem.
No to, to nie każcie mi liczyć. Więc myślę, że powinniśmy zacząć. Jakbym miała opisać swój styl? Gdybym miała powiedzieć coś o sobie, wydaje mi się, że sama siebie postrzegam tak, jak w sumie postrzega mnie też otoczenie. Kocham kolory, kocham przerysowane formy. Chyba jako jedyna z naszego zespołu wasalowego uwielbiam kołnierze, uwielbiam bufki, uwielbiam duże rozmiary, więc większość moich bluz jest właśnie w rozmiarze X L na X X L, mimo że docelowo no nie jest to mój rozmiar, więc, więc tak, tak. Myślę, że gdybym miała określić takimi trzema słowami, to byłyby to kolory na pewno, byłyby to przerysowane, przeskalowane formy i byłyby to wszelkiego rodzaju falbanki, bufki i inne słodkie rzeczy. A jeżeli chodzi o mój ulubiony kolor, to jest to różowy, zdecydowanie. E, no dobrze, więc myślę, że możemy zaczynać. Oprócz tego, że przygotowałam kilku wasalowych ulubieńców, przygotowałam też kilka rzeczy z dodatków, które lubię i które noszę najczęściej. Tak naprawdę y, ja jestem osobą, która wszystko robi w dużym pośpiechu i y, ja nie mam tak, że y, jak wychodzę z domu, to przygotowuję sobie kilka stylówek do wyjścia. Tylko e, zakładam albo pierwsze, co mi przychodzi do głowy, albo, z czego zawsze się śmieje Patrycja, robię sobie wcześniej listę. I na przykład to mi się fajnie sprawdzało, że robiłam sobie raz w tygodniu taką listę stylówek na cały następny tydzień. E, I to już jakby wiedziałam, bo miałam to w notatkach w telefonie, więc jak rano wstawałam, bo też nie jestem fanką przygotowywania sobie ubrań wcześniej, ale jak rano wstawałam, to sobie otwierałam taką listę z propozycją stylizacji, wyciągałam to, co chcę założyć. Mój mąż mi to prasuje, bo zazwyczaj Maciek u nas w domu prasuje. Ja zakładam i wychodzę, więc jakby dla mnie to jest takie najszybsze rozwiązanie. Patrycja się zawsze śmiała i mówi, że ona by się już tysiąc razy znudziła tymi stylówkami, które sobie zapisała i na pewno już by w nich nie wyszła. No a ja jakby robię tak i nie wiem, czy ktoś jeszcze tak robi, więc to może być taka ciekawostka. No dobrze, zacznijmy od spódnic. Jeżeli chodzi o spódnicę, jesteśmy tuż po wejściu nowej kolekcji, więc zaczynamy od cekinów. Generalnie jeżeli chodzi o... No właśnie, ja jestem osobą... Wczoraj byłam odebrać moją nastkę w żłobku i wszyscy się mnie pytali, czy idę na imprezę. A byłam w cekinowej Stelli i byłam w naszej białej Esmi, ale dla przełamania na to miałam naszą e, puchówkę, czyli Lesię szampańską. E, no i nie szłam na imprezę, ja po prostu wracałam z pracy. E, ja kocham to, jak idę po ulicy i widzę ludzi, którzy wyglądają inaczej i nie są e, ubrani w dżinsy, i jakby też lubię dżinsy i bluzę, ale zawsze... Mm, no wydaje mi się, że jak idziemy po ulicy i pokazujemy coś takiego innego, to ludzie się uśmiechają, sprawiamy im radość. Mam taką nadzieję, że jak ludzie mnie widzą, to tak sobie myślą. No dobrze, więc jeżeli chodzi o spódnicę, to ja jestem zdecydowanie fanką tych spódnic długich bądź spódnic midi, więc jak najbardziej spódnica Stella. Ja nie przynosiłam tu wszystkich Stelli, które mam, bo mam wszystkie, czyli mam Stellę tą zwykłą grafitową, mam Stellę czekoladową, mam Stellę zieloną. Jeżeli chodzi o cekiny, to przyniosłam dwie, czyli to jest ta pierwsza Stella cekinowa, która teraz w ogóle fantastycznie będzie wyglądała z naszym t-shirtem Lichi, a ja tego t-shirtu tu nie mam, ale pokażę Wam ją może ze swetrem Martyna w stylówce, bo jakby chodzi mi o samo połączenie właśnie tych srebrnych cekinów i różowego koloru. No i właśnie już wcześniej wspomniana ta nasza cekinowa, czekoladowa Stella, która w zasadzie nazywa się szampańską. No, więc jakby to takie pierwsza myśl, jeżeli chodzi o moje ulubione spódnice. E, tak jak mówiłam, lubię długie spódnice, więc następne, co przyszło mi do głowy, to jest Stefa. E, tutaj też przyniosłam tylko dwa kolory, ale też mam wszystkie, czyli mam Stefę czekoladową, mam Stefę tą borówkową, mam tą najnowszą Stefę zieloną, czyli sosnową, która właśnie pojawiła się we wczorajszej kolekcji. E, mam Stefę tą taką pistacjową, szałwiową, taką zieloniutką pierwszą, jedną z pierwszych, która była. E, więc tak, zdecydowanie jestem fanką e, długich spódnic. E, no i jeżeli chodzi o moją ukochaną spódnicę, zastanawiałam się, czy ją tu pokazywać, ponieważ ja mówię o niej na każdym kroku. Jak ktoś się mnie pyta, jaki jeden produkt teraz z Wasali bym wybrała, to zawsze mówię o tej spódnicy. E, ja na nią czekałam bardzo długo.
e, aż się pojawi u nas. E, jest to dla mnie spódnica idealna. E, mam ją w rozmiarze L, ponieważ ja ją sobie tak opuszczam nisko na biodra, dzięki czemu ona jest taka bardzo długa i bardzo powłóczysta. Jest z popeliny, na dole ma falbankę. No dla mnie ta spódnica, mimo że jest w kolorze czarnym, czyli jakby normalnie nie byłaby pierwszym moim wyborem, no to jest yy, no, totalnym sztosem. Już po prostu, no nie, nie wiem, czy jest chociaż jeden tydzień, kiedy jej na sobie nie miałam, od kiedy pojawiła się u nas w sprzedaży. E, więc tak, długie spódnice, szalone spódnice, spódnice w kolorze, e, no i nasza Eliza jako ten top numer jeden. Jeżeli chodzi o bluzy, e, gdybym powiedziała, że jestem fanką bluzy naszej Gaja, to nikogo by nie zaskoczyło, bo wszyscy są fanami bluzy Gaja. E, to chyba jest taki model, z którego jest Wasalaa najbardziej znana, jeżeli mówimy o takim modelu na przestrzeni lat, no bo wiadomo, że powstała od Dorki i od Wandy, w sensie cała firma nasza, ale jednak ta Gaja jest produktem, który rzeczywiście robiliśmy w największej ilości kolorów, w największej ilości sztuk i ona praktycznie pojawia się u nas co chwilkę w jakiejś nowej odsłonie, albo szalonej z nadrukami, albo ze spraniem, albo z diagonalem, albo jakby sauté, ale w jakimś ciekawym kolorze, tak jak pojawiła się w listopadzie w kolorze czerwonym. E, dlatego chciałam Wam e, pokazać trochę innych moich ulubieńców e, i w sumie dla mnie numerem jeden w tym momencie jest bluza Janka. Bluza Janka, jeżeli chodzi o bluzę bez kaptura, a bluza Kamelia, jeżeli chodzi o bluzę z kapturem. Pewnie tak bym to założyła z jakimś bardziej szalonym kolorem, czyli ze strefą bojówkową. Więc jakby to jest, myślę, że dla wszystkich oczywiste, że jak mamy spódnicę i do tego mamy wielką oversize'ową górę, to wygląda fajnie. Natomiast ja, yy, ja lubię zakładać wielkie bluzy, nawet do wielkich spodni. E, czyli Olimpię. Ja Olimpię mam od rozmiaru M do X X L i M to są na mnie takie mam fity. E, L-ki już są luźniejsze, e, X L-ki e, to są X L-ki, więc jakby zobaczycie, jak wyglądają, no to już są takie boyfriendy, no a X X L-ki to już są takie spodnie, które mi spadają przez tyłek i muszę do nich nosić pasek. Ale ten efekt też lubię. Ja lubię, jak jest duże, jak jest duża bluza, duże spodnie, do tego sneakersy i... E, no i to wydaje mi się, że jest taki mój styl. Wracając do bluz, ja tutaj przyniosłam e, trzy kolory. To są tak naprawdę trzy pierwsze kolory, które wyciągnęłam dzisiaj rano z szafy. E, I jest to kobalt, e, jest to właśnie czerwona Gaja i jest to Janka karamelowa z haftem. E, ja kocham bluzy z diagonalem. Jeżeli chodzi o diagonal, mam wszystkie nasze bluzy, które w tej wersji wyszły. Czyli mam i różową, i śmietankową, od której się zaczęło, i zieloną, którą kocham i jakby oszczędzam, e, mm, oszczędzam, żeby mi się nie zniszczyła, e, bo, bo, bo tak bardzo ją lubię. Mm, mam i tą dyniową, i kobaltową, Co jeszcze wychodziło z diagonalem w bluzie? No wszystkie mam, wszystkie, naprawdę mam wszystkie. Mam wszystkie, jakby kocham to, że one są dwustronne. Ja wiem, że to jest takie trochę śmieszne, ale no prawda życia jest taka, że, mm, że te dwustronne bluzy naprawdę się przydają. No nie wiem, taki głupi przykład, z którego dziewczyny się ze mnie śmiały w biurze. Byłam z Monte u weterynarza. Monte to jest nasz, jeden z naszych psiaków. No i wiadomo, jak to jest u weterynarza. No jakby trzymasz tego psa mocno, jakby głaszczesz, żeby się nie stresował i tak dalej, więc ta bluza jest cała w sierści. No a wychodząc od weterynarza musiałam jechać do apteki, żeby wykupić receptę, więc jakby co zrobiłam? No przerzuciłam sobie w samochodzie bluzę na drugą stronę i jakby była czysta. No już nie miałam czasu na to, żeby się odrolkowywać i, i odsierszczać, więc jakby no to jest takie trochę śmieszne, trochę może się o takich rzeczach nie mówi, ale jakby tak wygląda życie, więc jakby dla mnie one są takie po prostu na maksa, na maksa praktyczne. Więc kocham bluzy z diagonalem, kocham bluzy dwustronne. No i przede wszystkim kocham bluzy w kolorze. Tak naprawdę jeżeli chodzi o te bluzy typu właśnie karmel czy śmietanka i tak dalej, też są w mojej szafie. Natomiast zdecydowanie jakbym miała powiedzieć, to bardziej sięgam po te w takich intensywnych kolorach, no bo jak już zakładam dżinsy, Eee, na przykład, no to chciałabym, żeby one były w jakiś sposób urozmaicone. No chyba że są to zielone dżinsy. No to jakbym założyła zielone dżinsy, o, do zielonych dżinsów bym założyła różowy sweter, czyli też by było wesoło. Jakim tokiem myślenia szłam? Szłam takim, żeby właśnie były spódnice, szłam takim, żeby były bluzy, e, takim, żeby pokazać Wam e, dres, no bo nie ukrywajmy, w dresie też chodzimy. Ja do pracy dosyć rzadko, kiedyś zdecydowanie częściej. E, teraz w dresie wychodzę naprawdę, jak mam jakiś taki dzień, że po prostu wiem, że ten dres mnie otuli najbardziej. E, no i jeżeli chodzi o mój dres, to teraz sięgam głównie po ten komplet. Są to spodnie Andy i jest to właśnie bluza Kamelia. One są sprane, one są mięciutkie, one są grubsze, one są z diagonalem od wewnątrz, więc na tą porę roku dla mnie są idealne. I w sumie ten dres mam cały czas w użyciu. Dla mnie t-shirt Maryna jest takim, no takim must must, tak? Czyli ja mam i w kolorze śmietankowym, i w kolorze czarnym, i tym kolorze w paski. Jeżeli chodzi o ten śmietankowy, to jest aktualnie w praniu, dlatego Wam nie pokazałam, że jakby mam te trzy wersje kolorystyczne. Te t-shirty są, o, tak bym w sumie założyła, czyli jakbym miała wielkie, szerokie boyfriendy Olimpie, to do tego mogłabym założyć taki t-shirt Maryna i wtedy jakby trochę te proporcje są inne, czyli jakby mamy mniejszy t-shirt i wielkie spodnie. E, tak, no ten to jest dla mnie taki zwyklaczek, mm, czyli tak naprawdę do założenia do wszystkiego. Ten już jest bardziej szalony i właśnie bardziej w moim stylu. On jest w ogóle taki ala dzianinowy, więc jest troszkę jak taka bluza, ale cienka. Od spodu ma pętelkę, ma paseczki, ma czerwoną lamówkę. Ja do tego bym założyła, jakbym zakładała dżinsy, to pewnie bym założyła jakieś czerwone skarpetki, żeby jeszcze było dobrze widać, jakieś fajne e, sneakersy e, i nie wiem, może marynarkę w prążek, już taką X L na X X L.
Czyli nie zachowałabym tych proporcji dalej, bo bym miała wielką górę, wielkie spodnie. No tak, ale tak bym wyszła. Jeżeli chodzi o dżinsy, to mam wspomniane już wcześniej Olimpię, natomiast ja Olimpię, tak jak mówiłam, najbardziej lubię duże. Eee, duże, czyli najchętniej nawet nie L-ki, a te X L-ki. I lubię też Edyty. Edyty tutaj mam w rozmiarze M, ponieważ właśnie te w rozmiarze X L też mam e, obecnie w praniu. E, ale tak, długo jakoś nie mogłam pojąć tego, że te mm, spodnie Edyta też można nosić w za wielkim rozmiarze, a można i wygląda to naprawdę fajnie. Na pewno nie mogło zabraknąć koszuli Esmi. E, to jest dosyć śmieszne w sumie, bo wiele osób mówi, że ta koszula kojarzy im się właśnie ze mną. No i dla mnie to jest bardzo miłe, bo ja tą koszulę kocham. Esmi to jest koszula idealna. Ma kołnierz, ma bufki, tu jest dłuższa, tu ma odcięcie do jeansów, do spódnicy. Ze Stefą to jest taki klasyk, ze Stellą w cekin to jest taki klasyk, z wielkimi jeansami. No jakby ta koszula to jest jakby ze, z kobaltowymi spodniami. No, no przecież to jest stylówka idealna. Ta koszula jest idealna. Jeżeli chodzi o sukienki, normalnie pokazałabym Wam też sukienkę Eleni, tą czarną z bufkami. E, bo nie wiem, czy widzieliście, w sklepach mamy teraz taką fajną akcję, robiliśmy pod to sesję zdjęciową i mamy takie zawieszki przy, przy sukienkach, która sukienka jest czyim wyborem. Moim wyborem jest sukienka Eleni, e, natomiast nie chcę Was już też tak zarzucać aż mocno, żebyście kojarzyli jeden produkt ze mną, e, więc postanowiłam Wam dzisiaj pokazać sukienkę I E. No i myślę, że to też nikogo nie dziwi, że jest to mój ulubieniec, bo mamy żakard, e, mamy listwy, mamy bufki i mamy marszczenia, więc jakby dzieje się niby dużo, mimo że jest czarna, to jest naprawdę zjawiskowa. No i na koniec to taka wisienka na torcie, czyli sweter Martyna. Sweter Martyna kocham nie tylko w różu, dla mnie jest to sweter idealny, natomiast idealny na chłodniejsze dni, bo on jest naprawdę ciepły i naprawdę grzeje mocno. Generalnie wełniane swetry są świetne, ale nawet na taką pogodę jak dzisiaj, nie wiem ile jest stopni, e, robiliśmy w Wasali witrynę i ja stałam sobie tylko w tej naszej mirce czekoladowej i mi było ciepło. Ja już nie potrze- ja jestem w ogóle typem ludzi, którzy nie lubią za dużo na siebie ubierać, nienawidzę nosić parasolek i dostosowywać się do pogody. Zdecydowanie lubię, jak jest mi wygodnie i jest mi lekko. Ja kocham kolor różowy. Ja bym go założyła do wszystkiego, nawet do tych kobaltowych spodni. Nie miałam już zbyt dużo więcej e, siły, bo wszystkie te rzeczy zajęły mi całą torbę z Ikei i mimo że mam blisko do pracy, to jednak e, nie chciałam już więcej dźwigać. Więc pokażę Wam tylko trzy moje typy, jeżeli chodzi o czapki. E, czapka Pola, jest to czerwona czapka, tutaj sam kolor robi już robotę, natomiast ja uważam, że jest to świetna czapka dla osób, które nie lubią wełnianych czapek, bo ona jest z bawełną, więc nie grzeje aż tak mocno. Dla mnie ta czapka przede wszystkim ma funkcję taką, że robi nam świetną stylówkę.
To jest w ogóle mój, e, mój ulubiony, moja ulubiona czapka, no ale tutaj ze względu na połączenie kolorystyczne. E, no, dla mnie ta czapka to jest bajka. E, jest jeszcze w jednej wersji kolorystycznej, tam mamy limonkę i różowy, więc już w ogóle jest ekstra. Natomiast tak jak mówię, musiałam się ograniczyć e, do ilości przyniesionych rzeczy, więc wzięłam tylko te trzy czapki. Tą wzięłam, no bo wiadomo, jest różowa. Jest różowa, jest wełniana, natomiast jest też w kolorze beżowym. Też mam i też uwielbiam. E, szalik wzięłam jeden. Natomiast gdybym miała się zdecydować na jeden wasalowy szalik, to chyba postawiłabym na szalik Gigi, ten w szarości. E, bo on jest taki najbardziej uniwersalny. Dla mnie najlepsza jest Florencja. Oczywiście różowa, więc jakby pokazałam Wam różowo-żółtą Florencję. Ale jeżeli chodzi o Florencję, to na przykład uważam, że do tej czapki jeszcze fajniej pasuje ten drugi kolor. I nie, wcale nie dzieje się wtedy za dużo, nieważne, że tu są paski, tu jest krata i jakby i tak dalej, i tak dalej. Im więcej, tym lepiej, tym ciekawiej, tym fajniej, tym piękniej. No dobrze, to teraz kilka stylówek. Trzy. Dobra? Trzy. Trzy. Trzy stylówki. Tak? Tego nie wycinaj! Tego nie wycinaj! Słuchajcie, właśnie się dowiedziałam, że jestem najlepsza. Tylko ja tak lecę ciurkiem, że prawie niczego nie trzeba wycinać. A dziewczyny co? Trzeba było je wycinać, tak?
Niektóre rzeczy tak.
Widzicie? Ja, ja jestem y, i urodzonym youtuberem. I to mogłabym lecieć na żywo. Może live. E, dobrze, więc mamy stylizację numer jeden. Jeżeli chodzi o stylizację numer jeden, to jest to różowy sweter Martyna i czarna spódnica Eliza. Nie bez powodu zostawiłam tutaj e, buty Emu, bo chciałam Wam pokazać, że e, jeżeli ktoś jest większym zmarzluchem niż ja, a są takie osoby na pewno, to możemy ubrać się tak już na maksa na cebulę. Można się naprawdę ubrać ciepło, ale to już jest turbo ciepłe. Czyli mamy wełniany sweter. Do tego możemy założyć puchówkę. O! I w ogóle nie rozumiem, dlaczego ludzie nie chodzą w puchówkach do spódnic. Przecież to wygląda świetnie. To jest to, co mówiłam, mówiłam, że miałam wczoraj taką stylówkę. Czyli miałam cekinową Stellę, e, tą szampańską, miałam właśnie koszulę Esmi i na to miałam naszą wielką Lesię szampańską e, i ciężkie buty Vagabondy. Ja uważam, że wygląda to fantastycznie. E, gdybyśmy jeszcze do tego założyli szalik i czapę, ale gorąco. Ale tak, ale jeżeli ktoś lubi, jak mu jest ciepło, to wydaje mi się, że taka stylizacja byłaby idealna. Ta idzie z chipsami, no, no, no hit, no, no jakby ja tu stoję i się produkuję, a ta idzie i je duszki. Moje duszki w ogóle! Moje duszki! To...
<laughs> Melanie, żartowałam. Nie musiałaś się... Melanie się uderzyła w głowę, ale tym razem już tak ostro. Normalnie założyłabym też pasek, ale w sumie koszula Esmi i tak nam e, za bardzo go nie pokaże. No ale właśnie, żeby nie było zbyt klasycznie i że to jest tylko biała koszula i dżinsy, to mam e, baletki w zeberkę. Sama nie wiem, czy bym podwinęła spodnie, czy nie. Może trochę, żeby bardziej pokazać. O, no, tak bym podwinęła. Tak jak tutaj. E, I tutaj już bym pewnie dużo nie kombinowała. Założyłabym po prostu sobie, o, klasyczną czekoladową torebkę, ale o właśnie, nie przyniosłam okularów. Muszę przynieść okulary, chociaż do ostatnich dwóch stylizacji. Biegnę. Mam już okulary. To chyba moje ulubione, ale te okulary chyba już znają wszyscy. Mam do tego czekoladową torebkę i mamy do tego buty w zeberkę. I to jest moja stylówka numer dwa. Stylizacja numer trzy. Stylizacja numer trzy, czyli niby nudno, bo mamy tylko kolor, e, tylko odcienie brązu, no bo mamy karmel i mamy y, czekoladę bądź szampański, jak kto woli. No i do tego mamy beżową torebkę. E, natomiast musimy pamiętać, że ta bluza nie jest nudna, bo ma diagonal i ma haft. Okulary oczywiście też nie są najnudniejsze. Jest to Gucci. Jest cekinowa spódnica, czyli niby czekoladowa, ale jednak bardziej szalona. Zostawiłam buty w zeberkę. No i do tego wszystkiego mamy beżową, pojemną torebkę. Na vlogu. Chodź, chodź Maja, ja pokazuję moich ulubieńców. Chodź. To jest mój ulubieniec numer jeden. A, a to jest mój ulubieniec numer dwa.
Maja.
Numer dwa. Stylówka numer cztery, no i jest to właśnie cekinowa spódnica, do tego kobaltowa bluza, do tego sneakersy i torebka krowa. Okulary Miu Miu z naszej akcji z Optyk Kochański. I jest to ostatnia stylówka, którą chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować.
Jak kiedyś się ubierałaś? Czy zawsze byłaś taka kolorowa? Czy miałaś jakieś takie swoje fazy, gdzie na przykład chodziłaś, nie wiem, cała na czarno jak Magdalena?
Nie.
Zawsze chodziłaś na kolorowo.
Zawsze. I w ogóle jak ktoś mi opowiada, że jakby szanuję i jakby kumam, że są różne E, różne jakby fazy i ludzie zakładają właśnie, chodzą na czarno, Magdalena nasza tak, tak jakby glany i jakby wszystkie te sprawy. Ale ja nie, nigdy tak nie miałam. Zawsze miałam jakieś dziwne takie fazy i zawsze się ludzie na mnie dziwnie patrzyli, bo na przykład jak miałam szalik y, kiedyś, to pamiętam, że chciałam mieć najdłuższy szalik, jaki jest tylko możliwy. I to był taki szalik, y, taki pleciony, że zakładałam go tylko tu na raz i on był taki do samej ziemi, więc ja jak chodziłam, to cały ten szalik tak za mną się szurał. Więc jakby zawsze miałam jakieś takie, takie fazy, że lubiłam się trochę wyróżniać. Mm, zawsze lubiłam falbanki, zawsze lubiłam różowy. Kiedyś może inaczej to troszkę łączyłam, więc wyglądałam bardziej lambadziarsko. Ale, ale nie, jeżeli chodzi o mój styl, to ja nie miałam jakichś takich przełomowych momentów.
Okej, dobrze. Teraz pytanie, bo ludzi bardzo interesuje, jak dbasz o swoje włosy? Czego używasz, że masz taki piękny, wydobyty skręt?
Chyba musimy nagrać o tym e, jakiegoś vloga.
Okej.
Albo nie wiem co. Bo to jest pytanie, które się najczęściej pojawia. Do jakiego chodzę fryzjera i jak dbam o swoje włosy? Słuchajcie, jakby... Y, ja o nie nie dbam. Jakby myję je czasem, y, chociaż już teraz od tego też trochę odchodzę, bo mam mniej czasu, metodą O M O, to jest taka metoda do kręconych włosów, czyli O M O to jest odżywianie, mycie, odżywianie, więc jakby nakładasz się odżywkę, najlepiej jakąś tam, nie wiem, zależy czego ci brakuje we włosach, albo proteiny, albo humektanty, albo jakby coś innego. Więc jakby nakładasz to, na to jakby szampon, spłukujesz i na to jeszcze nakładasz odżywkę emolientową. I to jest podobno takie idealne rozwiązanie, jeżeli chodzi o włosy kręcone, natomiast ja też nie zawsze mam na to czas, więc na przykład teraz, no wczoraj myłam włosy i jakby umyłam je tylko szamponem, nałożyłam na chwilę odżywkę i to jest wszystko. Mój stylizator to jest to to. Jest to Tigi. Był czas, że on był w ogóle wycofany przez chwilę, więc mnie zmroziło, ale, ale nie, jakby dalej wrócił. Używam też kosmetyków Laurelli. Bardzo lubię ten aktywator skrętu fioletowy i on jest znowu też tu, ale w drugiej łazience, więc już nie będziemy może biegać.
Dobrze.
E, więc lubię, lubię też i mam żel do włosów, natomiast wolę aktywator, ten taki w fioletowej tubce.
Zamknij oczy i wyobraź sobie. Lecisz na weekend w, jak... w mieście gdzieś. Na przykład Kopenhaga, Paryż czy Londyn. Co pakujesz do walizki?
Na pewno dres, bo dres pakuję ze sobą zawsze. Mogę już otworzyć oczy.
Tak. <laughs>
Na pewno dres, bo dres pakuję ze sobą zawsze, yy, gdziekolwiek nie jadę. Na pewno pakuję właśnie jakąś spódnicę, najlepiej taką, co się nie gniecie, więc jakby cekiny byłyby idealne, nienawidzę prasować. E, do tego myślę, że jakąś marynarkę, bo to jest spoko i jako okrycie wierzchnie, żeby było cieplej i założyłabym ją spokojnie do dresów. Założyłabym na przykład ten nasz ble-, dres Kamelia z kapturem, dresy i na to marynara i jakby uważam, żeby wyglądałoby świetnie. Jakbym go założyła, tą marynarkę samą, tylko z biustonoszem pod spodem do spódnicy, to już bym miała stylizację wieczorową. To jest długi wyjazd?
Weekend.
Weekend.
Mhm.
No i jakąś sukienkę bym wzięła. Najchętniej też taką, która się najmniej gniecie, więc pewnie bym postawiła na coś właśnie w takim stylu. Czyli miałabym na podróż, na wygodnie, na elegancko, jakby mi było ciepło i sukienkę. No, myślę, że jak minimalistycznie to tak.
Super. Pytanie.
A skąd się wzięło twoje imię Paola?
A moje imię Paola wzięło się stąd, że urodziłam się we Włoszech, w Rzymie. Nie wiedziałaś?
O, nie!
Tak, urodziłam się we Włoszech, urodziłam się w Rzymie. Rodzice chcieli mi zostawić coś na pamiątkę, no i jakby nazwali mnie Paola.
No dobra, nie będę sprawdzać tylko. Kiedy nowy kot w rodzinie?
Wiem, od Magdaleny.
<laughs>
E, tak, no ja już mam dwa koty i dwa psy. I e, no ja kocham zwierzęta. Jakby ostatni pies, którego mamy, daje nam mocno popalić. Więc jak pytałam mojego męża, czy możemy jeszcze jedno zwierzątko, no to zgodził się tylko na kota. E, natomiast cały czas Patrycja mi podrzuca takie filmiki, że wiesz, nawet jak te dwa pierwsze są spokojne, to jakby ten trzeci pewnie będzie harpagan. I u nas tak rzeczywiście było, bo jakby pierwszy pies, czyli Chica, jest mopsem, który ma już prawie trzynaście lat, więc ona jest w ogóle przegrzeczna. No a Monte to jest w ogóle no, najgorsze wcielenie psa, jakie sobie można wyobrazić. E, więc trochę się zastanawiam, czy... No nie, teraz, nam, teraz jeszcze przez chwilę nie mamy na to przestrzeni. Ale chyba będziemy budować dom, a jak będziemy budować dom, to będę miała kozę, dużo kotów, dużo psów, będę miała kury i będę...
Farma Paoli.
Tak, i będę miała w ogóle, no, i tylko to mnie przekonuje do tego, że, no i ogródek z pomidorami, no, to jakby są te rzeczy, które mnie, no i jakby, tak, to są te rzeczy, które mnie przekonują do postawienia domu.
Czyli do szczęścia brakuje ci tylko jeszcze kozy.
Wiesz co, koza jest dla Monte, chcę, żeby on był szczęśliwy, on jest kozą w ciele psa, <laughs> więc po prostu miałby rodzeństwo.
Dziękuję ci, Paola.
Bardzo dziękuję.